Hejka, hej, z tej strony KilereQ_Games i witam was bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym ogólnie, jakby to powiedzieć, aktualizacji w Fortnite. Ogólnie pierwszy raz ogólnie gram, a poprzednio ogólnie 3 filmy nagrałem z Trollim, ogólnie tu jest przed wami Trolli.
Niech moc będzie z tobą.
Tak, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić tryb kreatywny, będziemy zwiedzać sobie to, co gracze, to co dali nam twórcy w sumie do zwiedzenia w sumie z tym eventem całym.
Tak.
Który jest... Czego? Jak ta gra się nazywa, jak to nazywał się ten film, czy jak to tam ta anime?
Dragon Ball.
Tak, no to Dragon Balla, więc idziemy zwiedzać, o co tu chodzi.
<laughs> Tak, i pamiętajcie, byście subskrybowali, łapkowali, komentowali.
Tutaj jakieś... O, tu coś jest, patrz, jakieś co to jest? To jest jedną kropką takie co. Ja to zbieram.
Seven Dragon Ball.
Wow, wow, mam tu jakieś wyzwania na tym trybie kreatywnym.
A to jest po angielsku to wszystko jest, ty.
Dobra, ty mamy zadania na tej wyspie. Ty, my to robimy. O, dobra.
Tak?
No to dawaj, no, my tu musimy pozbierać to, o, to w którą stronę najpierw idziemy? Może w tamtą chodź.
Nie wiem. Chodźmy tędy może.
Dawaj w tą, dawaj w tą.
Idę.
Bo ty, sprintować. Chyba musimy tutaj, tu jest chyba strzelnia, chyba musimy wybrać broń i strzelać. Okej. Jakie dziwne bronie, a ja z tego nigdy nie strzelałem, co to jest za broń?
Też nie wiem. A nawet nie mogę... Kurde, co to? O co tu chodzi, to ja nie wiem.
Chyba wybierasz broń i wtedy walimy w to, o w to? Walisz o w to.
A, dobra, już chyba rozumiem.
O.
O Jezus Maria, ja chmurkę. Co jest grane?
Nie wiem, o co tu chodzi, szczerze.
Nie tą broń! Nie ta broń!
Wicht Aren.
Ta broń!
Ale nie mogę jej wybrać. Mam tylko zbierak.
Killer the... A dobra, czyli to na mnie musi. Czyli że co, że ja mam najpierw kurde ten, czy co? To ja nie wiem.
A, my się chyba musimy nawalać, ty!
Może w cel tu chodzi, czekaj, ja zobaczę ten cel.
Patrz, ty! Co to za broń jest?
Jezus Maria!
Tak, to my się nawalamy i mamy się zepchnąć z areny. A. Dawaj, nawalaj mnie z tej twojej broni. Jakieś kule mocy mam, chłopie.
Ty masz kulę mocy? A kurde, co jest grane, co jest?
1-0.
Co to było?
Hame, hame.
Co to było, ty?
Ej, tu mamy po prostu arenę, gdzie możemy się nawalać i zdobywać expa dzięki temu.
Aha.
Ty, to ja popróbuję te wszystkie bronie w sumie. To teraz sobie wezmę ten, to coś. Nie wiem, co to jest.
No okej. No to ja teraz.
Dobra.
Dziwne, ale okej.
O, likwidacja 1 dostałem. Essa. Dobra, nawalamy się. Let's go.
Co jest?
No, celuj we mnie, mordo. Jeszcze masz hame hame, pamiętaj. O chuj. O!
Łoty!
O!
Dawaj! Co jest? Ty!
Nie trafiłeś we mnie, nie trafiłeś we mnie.
Jak to?
Dwa. Dobra, gramy do trzech, gramy do trzech.
Do trzech?
No, teraz dawaj.
Dobra.
Dobra, ja teraz biorę broń, ten karabin twój, którego nie używałem. Tylko inną broń weź, dobra. Dla likwidacji dwie, łatwo, dobra.
Kurde.
Let's go. Zaraz, karabinku. O cholera. O, podskakuje i dosięgniesz mnie.
Co jest?
O, <laughs> dostałeś. O, zaryłeś mi o ty gnoju. Ale używaj trochę też swojej broni.
O, ląduję!
O! Dobra, dobra.
Dobrze!
Dobre, dobre. Dobra. Przetestowałeś bronię, wszystkie przetestowałeś. Dobra, chodź do mnie, idziemy.
<laughs> Ja głównie używałem tylko Kamehameha i tyle.
Idziemy dalej zwiedzać. No i faja. Do trzech gramy, wygrałem. Dobra, idziemy dalej. Także tak, arenę mamy zaliczoną.
Tak.
Zadanie nam się, tak, zadanie nam się zapisały? Nie, dobra, to zadanie nie mieliśmy. Okej, dobra, to idziemy dalej, chodź.
A. U mnie też nic.
Tutaj mamy, tego nie klikamy. Nie wiem, co to jest.
A co to jest?
Nie klikaj tego.
FC twórcy Wiwerna.
No, chodź, idziemy dalej, idziemy teraz tu.
Okej.
Myk, myk. O, tu mamy tą laskę całą. Siema. Siema, stał. Tak. Tip. Okej, party. Nie wiem, o co chodzi. A, tutaj możemy iść na... Pa, tu możemy iść na imprezę, ale nie idziemy na razie. Na razie tutaj zwiedzamy, co tu jest ciekawego.
Okej.
Tam możemy iść na jakąś dyskotekę, coś ten teges, nie? I możemy na przykład tańczyć, we go give you a.
O, właśnie widzę to.
Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Give you what?
To idziemy teraz do najważniejszego. Idziemy do najważniejszego chyba, czyli do tego budynku całego.
O.
A przy okazji te butelki można pozbierać. O, tu mamy chyba stroje tych typiary, no właśnie, tu możemy ich kupić. No, nie mam zamiaru ich kupować. Ty, tutaj możemy butelki z farbą sobie wziąć.
Butelki z farbą?
No, pa. Cię mogę ofarbować.
Czemu ty rzucasz we mnie butlą? Ja tobie.
Dobra.
Masz, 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 masz.
No ty gnoju. Dobra, idziemy. O, tutaj są jeszcze jakieś, o co tu chodzi. Ej, tam są jeszcze butelki, tam są pochowane, ty, na tych różnych atrakcjach, ty.
Gdzie są?
A tu możemy wejść? Nie, chyba tu nie możemy wejść.
Nie.
A, dziwne. Dobra, używam tego lotnie. No, tutaj też chyba nic ważnego. To co, idziemy na tą imprezę chyba. Te trzy imprezy, co mam do zwiedzenia jeszcze. Bo to niby można te butelki pozdobywać, ale to tam szkoda czasu, więc lecimy.
No.
Lecimy do tych atrakcji następnych. Tutaj mamy te atrakcje. To co, idziemy najpierw na...
No to dobra. Epizod 9-10.
O, na to. Idziemy najpierw na to. O, i klikamy graj z ekipą E. O nie, graj z ekipą prywatnie, czekaj. Weźmiemy... Graj z... O, prywatna pod F, dobra. Graj z ekipą prywatna, o. I to też zaakceptuj, o tu.
R. No, zaakceptowałem.
O, git, no idziemy na pierwszą imprezę, później idziemy na drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą. 6 odcinków mamy, wow. Jakieś epizody chyba możemy słuchać. Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Ciekawe też.
Dobra, możesz zrobić cięcie.
No dobra, jesteśmy. Jest. A, tu jest. No co to za jakieś...
O, to chyba możemy obejrzeć anime. Chyba od 1 do... To chyba ten film, co wyszedł.
Chwila, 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 bo muszę zobaczyć, kurde. Muszę sobie przygłośnić trochę.
Nie, nie, to ma, wiesz co, tutaj nie możemy tak za bardzo. W sensie my tylko patrzymy, możesz pokazać widzom, co tu jest i w sumie poza tym nie pokazuj. Idziemy dalej.
Chwila, moment. Moment, chwila. No co?
Nagrywasz już?
Nagrywam.
A, to widzowie, tu mamy pierwszy jakieś tam coś. Ale killer musi zrobić cięcie, bo to ma prawa. Więc musimy iść dalej. Anime ma prawa, więc wiesz. My to sobie możemy obejrzeć, ale widzom to nie nagrywaj. To ma prawa autorskie.
No tylko to jedno i ten. To jest ogólnie opening z... Chwileczkę, niech ja spojrzę.
Jaki opening? O co ci chodzi?
Bodajże z... Moment, moment, moment. Z którego to było... Chwili chyba z tego, moment. Z którego to było zaraz. Wiem, że to jest Dragon Ball Super.
To się zaczyna, czy to się kończy?
Nie, nie, to się zaczyna.
A, to co, oglądamy?
Momencik, momencik, muszę zobaczyć. Aha, dobra, już to znam. Goku kontra Beerus. To ja to znam.
To oglądałeś to?
Tak, oglądałem to w wersji polskiego dubbingu. Super to było.
A, to idzie. Dobra, idziemy sobie dalej, nudy. Nie tu, tylko...
Dobra, to ogólnie pokażę wam tutaj scena z właśnie Dragon Ball Super Super Hero. Co z tego w ogóle jest, kurde, w kinach.
Tak jak to widzicie, jest full screen zone, czyli możemy wejść, proszę bardzo, na tryb pełnoekranowy i to obejrzeć. Kurde, wiecie co? Pominę to.
Ja wiedzieć, czy ty siedzisz cicho, czy nagrywasz.
Dobra, już. No już, już. Opening się skończył i uwaga, 10. epizod Dragon Balla. Proszę bardzo.
Patrz, patrzcie, jakieś jajca.
Previously on Dragon Ball Super, Shenron told Goku the secret to becoming a Super Saiyan God, but the instructions presented a problem.
<laughs> No to to jest 10, jedziemy na 11.
Tak, 10, w którym się ujawnia Goku jako Bóg.
That means you need 5 plus 1 Saiyans for 6.
Oh no, that's more than we have here, right?
Akceptuj, akceptuj, akceptuj.
No już, już, już.
But as the group soon discovered, there was a sixth Saiyan, the baby growing inside Videl.
Lecimy teraz na 11, później 13, 81 epizod i 98.
With the assist from his unborn grandchild, Goku added the...
Oj, będzie wiele do pokazania ludziska.
Previously on Dragon Ball Super, the Saiyans used an ancient ritual to temporarily transform Goku into a Super Saiyan God.
O, i tutaj pokazuję wam, że w tym epizodzie, zaraz, który to epizod?
And though his new power was difficult to control, its potential seemed tremendous.
Chwila, moment. Cię muszę cofnąć na chwilę. Epizod 12. Chyba.
I've been waiting for you to try this move. What the? First up, a forehead flick, followed by a nice neck chop.
A wezmę, pokażę wam na full screenie.
Oh, right in the face! <laughs> Maybe the neck chop was a little much, but at least I got you back for that forehead flick. Flick, flick.
I can respect revenge. Nothing worse than losing a fight. Your preliminary tests are over. Now the real battle of gods begins.
That's what I like to hear. And if you think this is getting fun now, wait until I go all out.
With a stunning transformation, it appears Goku can finally battle Lord Beerus on equal footing. But can he actually win? The battle continues now. Let's keep going, Lord Beerus. The Battle of Gods.
Akceptuj.
No już. Wiecie, co ja wam powiem? Pomyliłem się, jeśli chodzi o epizody. Przed chwilą to był 11, przepraszam bardzo, 11 to był, teraz będzie 13.
It's over.
Something greater waiting not so far away.
Uwaga, 13. epizod. Właśnie.
Previously on Dragon Ball Super, the ocean-churning, sky-scorching battle between Super Saiyan God Goku and Lord Beerus the Destroyer had nearly reached its peak. As the power of both gods apparently swelled to their maximum, Beerus believed he had won.
It was a valiant effort, Goku. How can that be?
I can't believe it either! The Super Saiyan God power just spoke to me loud and clear, and there's no mistaking it. It's telling me to keep on pushing even higher!
Aha. Uwaga, znowu będzie coś przerywał.
Zaakceptuj.
No dobrze, dobrze, no. I teraz przechodzimy do epizodu 81, w którym to jest jakaś druga wersja openingu. Bardziej to już pokazuje głównie Battle Royale.
Okej, jestem.
Tak zwane, kurde, głównie walkę innych wszechświatów. Z tego co pamiętam, tak to było.
Tak.
Kurde, możesz nie przerywać.
Lecimy dalej. Nie, lecimy dalej.
Czekaj, moment.
Co ty robisz?
Czekaj, odsuń się.
Co ty robisz? No dawaj, akceptuj.
No poczekaj, no odsuń się, no. Daj mi się wysłuchać w ten opening, albo nie, wiem co zrobię.
Akceptuj.
O, proszę.
No akceptuj. Lecimy dalej.
No już, no tylko niech tylko zobaczę, no. Zaraz jak wyjdę z tego, to...
A ty intro nie pokazuj 50. raz.
No i to tyle z openingu. A nie, tutaj w tym epizodzie to pokazują, kurde, swoje siły.
Previously on Dragon Ball Super, the second match got underway, with Gohan facing Lavender of the Ninth Universe.
Jednak. Czyli to nie jest rozpoczęcie Battle Royale, bardziej to są pokazy, kurde, sił swoich.
Despite being blinded by a toxin, Gohan went Super Saiyan and creatively used his energy to sense his opponent and
Battle Royale.
No bo na końcu
Biron, chcesz
knock him out.
był ten cały Battle
trochę?
But then, as his
Royale. <laughs>
Po intrze, ta.
Teraz przechodzimy do 98 epizodu. Ciekawe, o co chodzi.
Ta, w ogóle podleć to zobacz, co statek jest. Taki przygodowy.
A ciekawe, o co chodzi w tym grze.
Na chmurkę można wejść.
Na chmurkę można wejść.
Dobra, chleja. O, bla, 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 bla.
<laughs>
Chodzę na chmurkę.
Fortnite Virus Shock. Ciekawe, o co tu chodzi.
Dragon Ball. Siema. Ta, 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 ta. Co chyba tyle w sumie chcieliśmy pokazać.
To jeszcze nie koniec. Bo na razie to jest intro. Bardziej to opening, tak zwany.
Czemu? Po co pokazujesz intro, typie? Po co? Po co, na co? Trzeci raz to samo intro.
<laughs> To jest druga wersja intra Dragon Ballu. Bardziej to jest opening, a nie intro. Mogę usiąść?
Wszyscy wyglądają, jakby przydawkowali.
No. <laughs>
Sprawdzę sklep. Co to kurde za typiara jest?
Ten co sprawdza.
Sklep patrzę, kupię sobie krowę.
Let the Tournament of Power begin!
A, i tu już się zaczyna Battle Royale.
Previously on Dragon Ball Super, 80 of the best warriors from
Ci się napieprzają.
A bardziej to turniej mocy.
across the cosmos began the Tournament of Power, a 48-minute battle royale with
Czyli Battle Royale.
No.
nothing less than their own universe's survival on the line.
Bardziej to 80 wojowników z 48 ziemskich wymiarów.
Amidst the chaos, Goku was caught off guard by the Fourth Universe's brutish fighters.
Moim zdaniem wygra ten zielony.
Come on, friend, let's go to Otherworld
Udusi go.
Nie.
together! Next stop, Other...
Dobra, ja robię Battle Royale, to zawija do busa, chodź.
<laughs>
Zawijamy do Battle Busa, żegnajcie widzowie.
Goku managed to evade that threat with the
No chodź tu, pa, Battle Busie
No
power of Buu,
czekam za tobą.
czekaj, no kurde, ja już tego.
but was then immediately besieged by warriors
No zawsze musi
Za tobą
from the Ninth Universe.
psuć zabawę.
jestem.
The numbers are stacked against him.
Gdzie ty jesteś?
Now,
Czekaj. Gdzie jesteś?
ah, the
A.
Tu, Battle Busie, tym.
uncertainty. A universe despair.
Tutaj?
Chodź, muś.
<laughs> No już.
Takim żółtym.
No widzę. No jestem.
No, zapraszam, siadaj, jedziemy. No, ciu.
Oh, poor Goku. You may have narrowly survived Ning's attack, but you're
Serio musisz psuć zabawę, ja
Tak,
about
pierniczę, no.
dziękuję za oglądanie, możesz się żegnać, bo w sumie to tyle z tego eventu.
to wish you hadn't. I was hoping to express my gratitude for instigating this whole affair, but I never expected the opportunity to arise so early.
Aha. Jeśli chodzi o to wszystko, to ogólnie na streamie będzie wszystko.
Now say your prayers, Saiyan, because the
Dupę
Całość
mightiest warriors
pokazuję.
oczywiście, a nie.
Universe 9 has to offer are going to destroy you!
Dobra.
Let's do it!
No to powiem tak.
To tyle, ale na streamie będzie...
This'll be all kinds of fun!
Hey, I'm just glad I finally get the chance to fight you guys again.
Na streamie to będzie długo, bo to będzie wszystko całość, a nie kurde jakiś urywek,
Especially Bergamo. I've been working
No tyle by ci zdjęli streama,
fragment i tyle.
out pretty hard since our last fight, so you'll have even more
więc nawet byś nie postreamował, szczerze.
Oj tam, oj tam.
power to borrow from me now.
Dobra, no to tyle.
That's funny.
Był dzisiaj ze mną Trolli.
You can act cocky if you want, but let's see how smart you are when we show you what we're really made of.
Siema, siema, nie lubię anime. Znaczy lubię, ale tylko nie takie.
Ja pier... Już wszyscy będą kurde chcieć. Dobra, no to tyle.
Dobra.
Także trzymajcie się, no i do zobaczenia na streamie.
It would appear the Ninth Universe has decided to target Goku right out of the
Cześć.
By.
gate.
They must be.